No hello, w końcu możemy porozmawiać o bryłach przestrzennych. Na początek bierzemy graniastosłup. Graniastosłup to wielościan złożony z dwóch jednakowych równoległych podstaw, które zazwyczaj będą u góry i na dole, ale to nie jest oczywiście regułą. Niemniej jednak, jeżeli tak sobie ustawimy graniastosłup, żeby właśnie te dwie jednakowe równoległe podstawy były w ten sposób, to będzie nam się z tymi graniastosłupami pracowało najłatwiej. No i oczywiście dodatkowo graniastosłup ma kilka ścian bocznych, a ile ma tych ścian bocznych? To oczywiście zależy od podstawy. Jeżeli podstawa ma 4 krawędzie, to będziemy mieli 4 ściany boczne. Jeżeli będzie miała 5, no to 5 i tak dalej. Tyle ile krawędzi w podstawie, tyle ścian bocznych. Możemy wyróżnić kilka typów graniastosłupów, na przykład graniastosłup prosty albo pochyły. Graniastosłup prosty, czyli na przykład te trzy, które widzimy tutaj, charakteryzuje się tym, że krawędzie boczne są prostopadłe do podstawy. Natomiast pozostałe graniastosłupy to graniastosłupy pochyłe, tak jak ten ostatni. Mamy jeszcze graniastosłupy prawidłowe. Jest to graniastosłup prosty, którego podstawą są figury foremne. A figury foremne to takie, których krawędzie mają jednakową długość, czyli na przykład kwadrat, trójkąt równoboczny i każdy inny wielokąt o równych krawędziach. Graniastosłup prosty, który ma wszystkie krawędzie równe, nazywamy sześcianem. A graniastosłup prosty, który w podstawie ma prostokąt, będziemy nazywać prostopadłościanem. W zadaniach bardzo często będziemy musieli obliczać objętość graniastosłupa i tutaj mamy potrzebny wzór. Aby obliczyć objętość graniastosłupa, którą będziemy oznaczać dużą literą V, bierzemy pole podstawy, którą musimy pomnożyć przez wysokość. Spójrzmy na ten pierwszy graniastosłup. Jeżeli pole podstawy tutaj wynosiłoby na przykład 12 cm2, a wysokość wynosiłaby 4 cm, to objętość takiego graniastosłupa będzie wynosić 12 razy 4, 48 cm3. Poza objętością graniastosłupa będzie nam jeszcze potrzebne pole powierzchni. Pole powierzchni całkowitej to się równa 2 razy pole podstawy, bo wiemy, że mamy dwie podstawy i dodajemy jeszcze do tego pole powierzchni bocznej. Weźmy pod uwagę ten drugi graniastosłup. Załóżmy, że krawędź podstawy wynosi tutaj 3, druga krawędź wynosi 2, a wysokość 4. Na początek weźmiemy pod uwagę pole podstawy, to się równa. Widzimy, że jest to prostokąt, więc obliczamy 3 razy 2, to się równa 6 cm2. Teraz weźmiemy pod uwagę pole boczne. Mamy tutaj dwie pary takich samych ścian. Jedna ściana po prawej stronie i po lewej to są prostokąty o wymiarach 2 razy 4, więc wpisujemy sobie 2 razy 4 i to jeszcze razy 2, ponieważ mamy dwie takie ściany. Dodać.
Teraz musimy wziąć pod uwagę ścianę z przodu i ścianę z tyłu. Ściana z przodu i z tyłu ma wymiary 3 na 4, więc mnożymy sobie 3 razy 4 i jeszcze razy 2, ponieważ mamy dwie takie ściany. To się równa 2 razy 4 to 8, razy 2 16, dodać 3 razy 4 to 12, razy 2 to 24. Razem mamy 40 cm kwadratowych. Teraz podstawiamy to pod nasz wzór, czyli pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa to 2 razy pole podstawy, czyli 2 razy 6 to 12 cm kwadratowych, dodać 40 cm kwadratowych, co daje nam razem 52 cm kwadratowe.